Witam serdecznie. Cieszę się, że mnie oglądacie. Dzisiaj będę robiła sałatkę z tuńczyka z puszki. Ym, pierwsze jest potrzebna kukurydza, tuńczyk, a na końcu majonez. Teraz sypuję tuńczyka z puszki. Później daję kukurydzę, a na końcu daję majonez. Ta sałatka jest bardzo e, szybko się robi. Można ją dać e, na kolację albo na obiad. I muszę ją dokł- dokładnie wymieszać. I myślę, że Wam będzie smakowała. Muszę jeszcze przyprawić. Daję pieprzu, soli i muszę jeszcze raz wymieszać. I teraz jeszcze mieszam i daję na talerz. Sałatka już jest na talerzu. Teraz muszę ozdobić tą sałatkę. Daję liści bazylii i paprykę. I sałatka gotowa. I życzę Wam smacznego. Miłego dnia, do zobaczenia i nie zapomnijcie mnie zaobserwować na Instagramie.